Oddziaływać na tych razwiedczyków to ja i tak mogę, bez konieczności tam kandydowania, jakiegoś tam robienia jakichś takich tych łamańców. Yy, oni zresztą, ja zresztą tam nie, niektórych z nich to znam. Jest taki klub w Warszawie, klub Promilito. To jest razwiedka. I on, ja tam czasami bywam. Oni nawet raz mnie zaprosili do wygłoszenia prelekcji. Wygłosiłem. Bardzo grzecznie mnie potraktowali, nie powiem. Nawet pan admirał Toczek potem, bo to nagrane było, i przedstawił mi to nagranie do autoryzacji, bo chcieli to wydrukować w jakimś biuletynie swoim. I niczego przed nimi nie ukrywałem. Także oni sobie cenią szczerość. Więc wie pan, to nie jest tak, że niczego nie można zrobić, bo być może, że y, chciwość i egoizm w tym środowisku przeważy. No to wtedy rzeczywiście będą musieli, tylko oni to też nie są ludzie głupi. Mówię, może są zdemoralizowani, ale nie są głupi. Na tyle nie są głupi, że wiedzą, że jeżeli chciwość i egoizm dzisiejsze ich postępowanie zdominuje, to za kilka lat będą musieli spacyfikować jakieś ze dwa miliony młodych ludzi, którzy się im rzucą do gardła. Oni już teraz się do tego sposobią. I dlatego ta y, ustawa o bratniej pomocy, bo naprawdę czują, przez gęsią skórkę czują, że mogą sobie nie poradzić. Bo proszę zwrócić uwagę, ten, ten ruch narodowy, te marsze niepodległości, to są wszystko młodzi ludzie. Oni może doświadczenia politycznego nie mają dużego. Natomiast mają jedną rzecz, która może się okazać z punktu widzenia tej szajki niebezpieczna. Mianowicie nie mają doświadczenia z przemocą i jeszcze się niczego nie boją. I opanować ich może być bardzo trudno. Zwłaszcza jak się rzucą do gardła, a mają sto powodów, żeby się rzucili. Sto powodów mają. Nie wszyscy będą chcieli wyjeżdżać na zmywak. Mają sto powodów, żeby się rzucić. Więc ja liczę na to, że w tych środowiskach, w tych dojdzie do głosu instynkt samozachowawczy. Na patriotyzm bym nie liczył, bo to szumowiny są. Ale że instynkt samozachowawczy po prostu do nich przemówi.